Rozgrzewka, rozgrzewka.
Z przodu miejsce dla dwóch koników. Dwoje koników, zobaczymy, czy panowie, czy panie. Zaraz będziemy tutaj wybierać. Czyli tak, na razie mamy dwóch panów.
Trzech. Trzech.
Trzech, już trzech, dobra. Trzech panów, jedną panią, jeszcze śmiało. Zapraszam panie, zapraszam kobiety, dziewczyny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest dziewięć. Drugi krzesełek.
Bernie! Jesteś proszony.
I jeszcze czekam.
Chodź, chodź.
Tak, tutaj będą koła z tyłu.
Usiądź tam dalej.
I tu nam jeszcze koła z przodu brakuje.
Bernie tam. Gdzie? Tysiu!
Okej, to żeby nie było, że tak powiem, żeby nie było bałaganu, to może tak. To będzie para królewska. Dobrze, to żeby nie było tak, to niech pan już tutaj sobie siada na krzesełku, tak jest. Tutaj, proszę bardzo, pan siada, pan tutaj niech sobie klapnie. Jedną panią tutaj zapraszam, żebyśmy wiedzieli, ile osób nam brakuje. Tutaj, proszę bardzo, też jedna z panią już sobie siąść. Panią już zapraszam. O, tutaj pani będzie konikiem. Pana proszę tutaj. Panią proszę tam. Ale fajnie wszystkich rozstawiam. No i zostało nam jedno krzesełko. Jeszcze jedna osoba jeszcze. Szymon będzie miał bardzo ważną funkcję tutaj. Będzie wspólnie z Krzysztofem rozlewał karniaki. Także nie ukrywam, zabawa związana z alkoholem.
Gdzie? Nasz człowiek!
Mamy cztery panie. Idzie? Idzie ochotnik.
Jest człowiek, brawo!
Dobra. Proszę bardzo, pan siada tutaj. Dobrze. Krzysztof, jesteś z winem. Szymon jest z wódeczką.
Haha!
I ja już będę wszystko powolutku mówił, o co w tym wszystkim chodzi. Nie, nikt stąd już dzisiaj nie wyjdzie. Zamykam. Proszę Państwa, zabawa kareta. Ja mówię, o co chodzi, bo na pewno nie wszyscy Państwo znają tą zabawę. Mam nadzieję, tym będzie lepsza zabawa. Tutaj wszyscy Państwo siedzicie na krzesełkach i w tej zabawie będziecie Państwo pełnili zupełnie inną funkcję. Ja już mówię, kto kim będzie w tej zabawie. Proszę zapamiętać, bo to jest bardzo ważne. Od tej strony, więc tak, nie, przepraszam, tak jak jedziemy. Czyli pani będzie koń prawy. Proszę zapamiętać, koń prawy. Pan koń lewy. Tutaj pan będzie woźnicą.
Ty koniu lewy!
Pan będzie kołem przednim prawym. Pani kołem tylnym prawym. Tutaj pani pełni funkcję koła tylnego.
Pan będzie kołem lewym przed nim, koń lewy. No i tutaj Państwo będziecie wyjątkowo królem i królową. O, ale się trafiło. I teraz tak, wszyscy sobie Państwo jedziecie karetą, ja czytam opowiadanie. I w opowiadaniu, jeżeli wymienię którąś z osób, ja zaraz podam przykład, żeby było to na przykładzie łatwo widzialne. Trzeba wstać, nie trzeba biegać, absolutnie, proszę Państwa, nie trzeba biegać, rzucać się i tak dalej. Wystarczy zareagować, wstać i obejść krzesło dookoła. Przykładowo, czytam pierwsze zdanie. To jest przykład, proszę Państwa. Dawno, dawno temu żyli sobie król i królowa. O właśnie, w ten sposób trzeba wstać, obejść krzesło. Kto nie zareaguje, nie usłyszy, pije karniaka. I teraz tak. Mamy taką elegancję Francję, że mamy do wyboru albo alkohol od Szymona, albo alkohol od świadka. No albo wino, albo wódeczka, prawda? Podejrzewam, że panie będą chciały winko. Zresztą to nieistotne, to się ustali później. Jeżeli przeczytam słowo kareta, wstają wszyscy oprócz koników. To jest kilka razy się powtarza tutaj w tekście, dlatego to jest ważne. Kareta, wstają wszyscy oprócz koni. Wszystko jasne? Dobrze. Państwo bierzecie w tej zabawie też taki udział, że Państwo bardzo proszę, by obserwowali Państwo, kto tutaj z karety nie wstał, kto nie zareagował na czas, gdy ja będę wyczytywał jego w opowiadaniu. Także patrzymy się, Państwo w karecie słuchają dokładnie opowiadania. Dawno, dawno temu żyli sobie król i królowa. Mieli konie. No i już konie teraz piją.
Konie!
Dokładnie, jeżeli ktoś wstanie, a nie powinien wstać, również pije. Na początek, ja rozumiem, że Państwo chcieli pokazać. Konie również, bo za późno, no przecież o to chodzi. Przecież to o to chodzi, żeby wstać od razu, a nie po tam kilku sekundach. Po prostu, proszę Państwa, trzeba słuchać. Tylko i wyłącznie na tym to polega. No, pierwsze koty za płoty. Może brawa dla tych, którzy już karniaczka wypili. Czytam dalej. Mieli karetę. No właśnie, i dlatego Szymon z Krzysztofem są we dwójkę, cztery oczy, żeby było widać dokładnie, kto nie wstał.
Ale nieźle, jeszcze zdania nie skończyłem, a już tyle osób pije. No, wódki nie braknie, nie ma problemu. Woźnica pił? Dobrze, dobrze, nie, bo słyszałem tam, że ktoś tak ten. Bardzo dobrze Państwo obserwujecie. Czytam dalej. I woźnicę. To nie, czasami będą zdania takie wyrwane z kontekstu, dlatego proszę słuchać, bo kontynuuję po prostu dalej czytanie. Kiedyś król zawołał woźnicę i tak mu powiedział: woźnico, zaprzęgnij konie do karety.
Woźnica miał nie stać.
Wszyscy mieli wstać, wiesz?
Kto tym razem?
Koło.
Prawe koło, proszę bardzo. To śmiało, śmiało od razu podchodźcie.
Ja tu mam playback, nikt się nie wywinie.
Ktoś jeszcze? Kto jeszcze? Tylko koło. Jak coś koło zapasowe będziemy szukać za chwilkę. Czytam dalej, uwaga. Bo królowa chce pojechać na spacer. Posłuszny woźnica.
Siano.
Jemu nie dam, że on tyle pije. Wierzga. Ten koń wierzga. O, jemu nie dam.
To się źle skończy.
Źle, źle.
Uwaga, czytam dalej. Poszedł i zapiął konie.
No nie, on z tego nie wyjdzie żywo.
Co za koń?
Ale mało leje przynajmniej. Okej. Ale mało leje.
Jak trzeba jechać, stoję, jak trzeba stać, to jedzie, tak? Do karety.
Wszyscy! No za konia.
Kiedy król z królową wsiedli do karety, król zawołał: woźnico, daj koniom znak do jazdy. I pojechali. Para królewska. No tak, macie wstać, ja o tym nie wspomniałem, no ale jak para królewska, to...
Amen.
Następnym razem proszę pamiętać, że para królewska to król i królowa. Jedzie w swojej pięknej karecie.
Muszę sobie usiąść.
Przez okolice. Nagle prawy koń Staj sobie, Szymon, tutaj bliżej koła, bo będziesz chodził. Prawy koń okulał. Lewemu koniowi nic się nie stało. Przestraszony król zawołał: Woźnico! Krzesło trzeba obejść. Tak jest, zasady muszą być. Kombinator. Woźnico!
Zaciąło.
Mój drogi woźnico! Sprawdź, co się stało. Królowa ze strachu zemdlała. A woźnica znalazł w kopycie prawego konia gwóźdź i go wyciągnął. W kopycie lewego konia nie znalazł nic. Po chwili zniecierpliwiony król zwraca się z pytaniem do woźnicy. Woźnico!
Woźnica padnie.
Czerwonego. O, namiesza. O, niedobrze dla niego.
Woźnico! Mój drogi woźnico! Czy wszystko w porządku? Woźnica odpowiada, że tak. Siada na koźle i daje koniom znak do jazdy.
Równo konie to
Para królewska
Chcą pić!
chce pić. Aha, że niby służba przychodzi, tak i tak, no tak. No. W swej pięknej karecie
Rafał!
koło tu i koło tam w rogu. Ja nie, żebym ten, ale tamte kółeczko również. Ja rozumiem, gorąco chce się pić, pewnie, że tak.
Koło się zblokowało. Jest
W złotej karecie
Co za koleś!
Rafał!
jedzie dalej. Po chwili król wychyla się z okna karety i mówi do woźnicy. Woźnico!
On ma najgorzej chyba.